Możesz jeść wszystko prawidłowo, a mimo to poziom cukru we krwi nadal pozostaje wysoki, powodując zmęczenie, zawroty głowy i strach, że w każdej chwili będziesz potrzebować insuliny. Wiele osób myśli, że kontrola cukrzycy polega tylko na unikaniu cukru, ale błąd tkwi w tym, czego nie wiesz o niektórych powszechnych produktach spożywczych. Problem jest cichy i niebezpieczny. Też przez to przechodziłem, dopóki nie odkryłem trzech prostych warzyw, które unormowały mój poziom cukru, bez cudów i bez modnych diet. Zostań ze mną do końca, bo zrozumienie tego może być różnicą między życiem w strachu, a życiem z wolnością i kontrolą. Napisz mi proszę w komentarzu, z jakiego miejsca na świecie mnie oglądasz. Uwielbiam wiedzieć, skąd mnie widzicie i powiedz mi też, czy masz cukrzycę, czy nie. Numer trzy. Okra. Osoby żyjące z cukrzycą wiedzą, że kontrola poziomu glukozy to jak chodzenie po linie. Jeden zły krok, jeden posiłek o niewłaściwej porze i poziom cukru skacze. I właśnie tu pojawia się okra. Proste, tanie warzywo, dostępne na wielu targach, ale zaskakująco skuteczne, choć niewielu to docenia. Może myślisz, że okra to tylko to śluzowate warzywo, które niektórzy omijają na talerzu, ale mało kto mówi, że ten śluz to jedna z najskuteczniejszych broni w ochronie organizmu przed gwałtownymi wahaniami cukru we krwi. Ta substancja zwana mucylagą tworzy coś w rodzaju żelu w jelitach, który spowalnia wchłanianie glukozy. Dlaczego to takie ważne? Bo kiedy glukoza trafia do krwi powoli, trzustka nie jest przeciążona. Zmniejsza to wysiłek potrzebny do produkcji insuliny i zapobiega niebezpiecznemu efektowi jojo. Wzrost, spadek, ponowny wzrost. Cykl, który przez lata prowadzi do wyniszczenia narządów, większego zapotrzebowania na leki, a w poważniejszych przypadkach do insuliny w zastrzykach. Wiele osób odczuwa zawroty głowy, osłabienie, a nawet budzi się w nocy z zamazanym widzeniem i nie rozumie dlaczego. Może to mieć bezpośredni związek ze skokami i spadkami poziomu glukozy. Okra, włączona do codziennej diety, pomaga utrzymać ten poziom stabilny, bez dużych wahań. Nie leczy cukrzycy i nie należy jej traktować jak cudownego środka, ale może być niezwykle skutecznym wsparciem. Często słyszy się, że ktoś zamienił biały ryż na pełnoziarnisty, I zaczął jeść więcej warzyw, takich jak okra, i zauważył więcej energii, mniejsze pragnienie, rzadsze wizyty w toalecie. To nie przypadek. Badanie opublikowane w czasopiśmie naukowym specjalizującym się w farmakologii naturalnej wykazało, że związki zawarte w okrze pomogły obniżyć poziom cukru u cukrzycowych zwierząt w zaledwie kilka dni. Dodatkowo okra jest bogata w błonnik, który odżywia dobre bakterie w jelitach. To wpływa na zdrowie całego organizmu, w tym na poziom cukru we krwi. Zdrowe jelita poprawiają odpowiedź organizmu na insulinę, pomagają zmniejszyć stan zapalny i mają wpływ nawet na poziom cholesterolu. Niewiele osób łączy te fakty, ale wszystko jest ze sobą powiązane. Przygotowanie okry nie musi być trudne. Możesz ją podsmażyć z czosnkiem, ugotować na parze lub nawet upiec w piekarniku. Dla tych, którzy chcą wzmocnić efekt, istnieje tradycyjna metoda. Zostawienie dwóch pokrojonych oker na noc w pół szklanki wody, a następnie wypicie tej wody rano po przebudzeniu. Wiele osób twierdzi, że ten nawyk pomaga obniżyć poziom cukru w ciągu dnia. Próbowałeś już tego? Jeśli tak, napisz w komentarzu, jakie były twoje wrażenia. A jeśli podoba ci się ten film, zostaw łapkę w górę. Tego typu proste wskazówki, które można wprowadzić do codziennego życia, mogą mieć ogromne znaczenie dla twojego zdrowia, bez potrzeby sięgania po magiczne formuły czy fałszywe obietnice. Co ciekawe, okra pomaga też uniknąć podjadania. Właśnie dlatego, że utrzymuje poziom glukozy bardziej stabilny, organizm nie odczuwa tej nagłej potrzeby cukru. To kluczowe dla osób, które chcą schudnąć lub uniknąć gromadzenia się tłuszczu w okolicach brzucha, częste u osób z insulinoopornością. Niektórzy myślą, że po diagnozie cukrzycy trzeba wyeliminować wszystko z diety. Ale prawda jest taka, że zdrowe jedzenie nie oznacza jedzenia mało, tylko jedzenia mądrze. I okra doskonale to pokazuje. Udowadnia, że proste, naturalne produkty mogą być silniejsze niż wiele przemysłowych fit artykułów. Warto pamiętać, że wszystko należy robić pod opieką lekarza. Żaden produkt nie zastąpi leczenia, ale może być jego kluczowym elementem. Coraz więcej lekarzy uznaje znaczenie naturalnego żywienia w kontroli cukrzycy typu drugiego. I to jest wiedza, którą musimy szerzyć odpowiedzialnie i uczciwie. Być może teraz myślisz, czy sama okra wystarczy? Nie, żaden produkt sam w sobie nie zrównoważy całego organizmu, ale to dobry początek. Codzienne wsparcie, jak cegiełka, która buduje solidny.
A kiedy dodasz do tego inne mądre wybory, efekty się pojawią. W poziomie cukru, w samopoczuciu, w chęci do życia. Najważniejsze to się nie poddać. Nawet jeśli poziom cukru jest wysoki od tygodni. Nawet jeśli jesteś zmęczony próbami. Każda mała zmiana ma znaczenie. I czasem to właśnie taki produkt, zapomniany przez wielu, odwraca sytuację. Okra przypomina, że dbanie o zdrowie nie musi być drogie ani skomplikowane. Musi być tylko regularne. Jeśli więc jeszcze nie dodałeś okry do swojej diety, może to jest odpowiedni moment, żeby dać jej szansę. Spróbuj stopniowo. Obserwuj reakcję swojego ciała. To mały krok, który może otworzyć drogę do życia z mniejszym strachem, większą kontrolą, większą niezależnością. Bo życie z cukrzycą może być dobre i zaczyna się na talerzu. Numer dwa. Chayote. Mało które warzywo jest tak niedoceniane jak chayote. Bywało nawet obiektem żartów, bo nie ma smaku, ale ci, którzy znają się na zdrowiu, wiedzą. Chayote to jedno z najcenniejszych warzyw dla osób, które muszą kontrolować poziom cukru we krwi. Jest lekkie, nawadniające, pełne błonnika i praktycznie bez kalorii, czyli dokładnie to, czego potrzebuje organizm z cukrzycą. Jedną z największych zalet chayote jest to, że pomaga regulować ciśnienie krwi. To kluczowe, ponieważ wiele osób z cukrzycą cierpi także na nadciśnienie. A gdy te dwie dolegliwości występują razem, ryzyko powikłań takich jak udar, problemy z nerkami czy nawet utrata wzroku znacznie wzrasta. Chayote działa jak naturalny środek uspokajający dla organizmu. Jest też bogaty w magnez i potas. Dwa minerały, które poprawiają wrażliwość organizmu na insulinę. Oznacza to, że organizm lepiej wykorzystuje insulinę, którą sam produkuje, bez potrzeby dużych dawek. To kluczowy punkt dla tych, którzy chcą uniknąć silniejszych leków w przyszłości. Co więcej, chayote to świetne warzywo dla osób z opuchniętymi nogami lub uczuciem ciężkości w ciele. Zawiera dużo wody i działa jak naturalny diuretyk, pomagając organizmowi usuwać toksyny i zatrzymane płyny. To samo w sobie już odciąża nerki, które są mocno obciążone, gdy poziom cukru przez długi czas jest wysoki. Może pamiętasz, jak ktoś starszy mówił, chayote oczyszcza krew. Choć brzmi to prosto, zawiera sporo prawdy. Dzięki wysokiej zawartości błonnika i lekkości wspomaga trawienie, pracę jelit i zapobiega gwałtownemu wchłanianiu cukru z pożywienia do krwi. Często słyszy się, ale chayote nie ma smaku. I właśnie w tym tkwi jego zaleta.
Pasuje do wszystkiego. Można go używać zamiast ziemniaków, w zupach, duszony z cebulą i czosnkiem, a nawet jako puree. Sekret tkwi w przyprawach i połączeniach. Chayote to odżywcza baza, która tylko dodaje wartości. I tu bardzo ważna uwaga. Osoby z cukrzycą często nie wiedzą, co mogą jeść. Boją się owoców, unikają warzyw i w końcu jedzą o wiele mniej niż powinny. Chayote to bezpieczny wybór. Nie podnosi glikemii, nie obciąża żołądka i można go włączyć do niemal każdego posiłku w ciągu dnia. Czy ty też miałeś takie momenty, nie wiedząc, co położyć na talerzu? Napisz w komentarzu. Wiele osób czuje się zagubionych i nie ma z kim porozmawiać. Jeśli ten materiał ci pomaga, zostaw lajka. To znak, że idziemy w dobrą stronę i możemy dotrzeć do większej liczby osób z prawdziwą wiedzą. Kolejnym cennym punktem jest to, że chayote daje uczucie sytości. Mimo że jest lekkie, wypełnia żołądek, co pomaga opanować nagły głód, szczególnie po południu lub wieczorem. To bardzo ważne dla osób, które mają trudność w utrzymaniu stabilnej glikemii przez cały dzień. Najnowsze badania pokazują, że produkty o niskim indeksie glikemicznym, takie jak chayote, pomagają obniżyć poziom cukru we krwi stopniowo i bezpiecznie. Oznacza to mniej skoków, mniej spadków i mniej nieprzyjemnych niespodzianek w ciągu dnia. W połączeniu z innymi zdrowymi produktami może odmienić codzienną dietę w prosty i skuteczny sposób. I nie myśl, że trzeba jeść chayote codziennie. Nawet trzy lub cztery razy w tygodniu wystarczy, żeby zauważyć różnicę. A gdy pojawia się w posiłku razem z białkiem i zdrowymi tłuszczami, jego wpływ na poziom glukozy jest jeszcze bardziej pozytywny. To jak dobrze naoliwiona maszyna, która zaczyna działać płynniej. Chayote pomaga też w pracy jelit, co jest kluczowe dla osób z cukrzycą, które zmagają się z zaparciami. Wolne jelita utrudniają wchłanianie składników odżywczych i zwiększają ryzyko cichych stanów zapalnych w organizmie. Prosty duszony chayote z oliwą może być prawdziwym naturalnym lekiem. Inną rzadko omawianą korzyścią jest jego działanie przeciwzapalne. Chayote zawiera naturalne związki, które pomagają zmniejszyć przewlekłe stany zapalne. Jeden z głównych winowajców insulinooporności. Mniej zapaleń to więcej kontroli glikemii, więcej energii i mniejsze ryzyko powikłań w przyszłości. Najważniejsze, nie czekaj, aż pojawią się poważne objawy, żeby zacząć działać. Wysoki poziom cukru we krwi nie zawsze boli.
Często działa w ciszy, niszcząc organy krok po kroku. Dlatego jeśli możesz włączyć do diety tak bezpieczne warzywo jak czajotę, zrób to dla siebie, dla swojego zdrowia i dla wolności, by żyć dobrze. Numer jeden. Dynia. Przez wiele lat wiele osób wierzyło, że dynia jest zbyt słodka dla diabetyków. To błędne przekonanie oddaliło tysiące ludzi od produktu, który w rzeczywistości może być jednym z największych sprzymierzeńców w kontroli poziomu cukru we krwi. Dynia to bez wątpienia jedno z najbardziej kompletnych, odżywczych i ochronnych warzyw dla organizmu. Ma niski indeks glikemiczny, co oznacza, że zawarta w niej glukoza uwalnia się stopniowo do krwi. Dzięki temu pomaga unikać groźnych skoków cukru, które z czasem prowadzą do uszkodzeń nerwów, wzroku, nerek i serca. Podczas gdy inne produkty gwałtownie podnoszą poziom glukozy, dynia odżywia organizm delikatnie i stabilnie. To źródło dobrej jakości energii. Zamiast wywoływać szybki strzał glukozy, który zaraz zamienia się w zmęczenie, dynia utrzymuje ciało odżywione przez dłuższy czas. Jest więc idealna dla osób odczuwających osłabienie, mających trudność z koncentracją lub budzących się zmęczonymi, mimo że nic nie zrobiły. Dynia jest także bogata w błonnik, który wspiera pracę jelit. To ważniejsze niż się wydaje. Wolne jelita utrudniają wchłanianie składników odżywczych i zwiększają ryzyko cichych stanów zapalnych, coś powszechnego u osób z wysokim poziomem cukru we krwi. A gdy jelita działają sprawnie, cały organizm na tym zyskuje. Niedawne badanie wykazało, że bioaktywne związki znajdujące się w dyni mają potencjał, by poprawić reakcję organizmu na insulinę. Oznacza to, że przy regularnym spożyciu dynia może pomóc ciału lepiej wykorzystać insulinę, którą już produkuje. To tak jakby dostrajała wewnętrzny mechanizm organizmu. Kolejna kluczowa zaleta dyni to ochrona wzroku. Jest ona bogata w witaminę A i karotenoidy. Składniki, które chronią oczy, czyli jeden z obszarów najbardziej zagrożonych powikłaniami cukrzycowymi. Osoby z cukrzycą dobrze znają ten lęk. Sama myśl o utracie wzroku jest przerażająca. Dodatkowo dynia działa naturalnie, przeciwzapalnie, pomagając zmniejszyć ryzyko infekcji i powikłań w organizmie. Pamiętaj, organizm w stanie zapalnym gorzej reaguje na insulinę, łatwiej gromadzi tłuszcz i żyje w ciągłym napięciu, co tylko pogarsza sytuację. Dynia cicho i skutecznie przeciwdziała tym procesom. Jest też świetnym wsparciem dla osób chcących schudnąć w bezpieczny sposób. Dzięki dużej ilości błonnika i wody daje uczucie sytości, ograniczając przejadanie się.
Jest szczególnie przydatna na kolację, gdy organizm się wycisza i potrzebuje czegoś lekkiego, odżywczego i łatwego do strawienia. Nie można też zapominać o smaku. Dobrze przygotowana dynia to prawdziwa przyjemność. Można ją podać jako puree, upiec z ziołami, podsmażyć z czosnkiem, a nawet dodać do zupy. I co najważniejsze, wszystko to bez wpływu na poziom cukru we krwi. To wszechstronny, dostępny produkt, który daje radość bez poczucia winy. Próbowałeś już jakiegoś przepisu z dynią? Napisz w komentarzu, jaka forma przygotowania smakuje Ci najbardziej. A jeśli te informacje Ci pomagają, zostaw łapkę w górę. Dzięki temu wiemy, że warto tworzyć dalej, z sercem, z troską i w sposób, na jaki zasługujesz. Prawda jest taka, że dynia łączy wszystko, czego potrzebuje organizm. Powolną energię, ochronę narządów, uczucie sytości i smak. Zamiast wyrzucać ją z talerza, warto nauczyć się włączać ją z głową. Przy odpowiednich połączeniach z innymi produktami można jeść dobrze, czuć się syto i mieć cukier pod kontrolą. Pamiętaj, żaden produkt sam nie czyni cudów. Ale dynia to jeden z nielicznych, który działa na kilku frontach jednocześnie. A dla tych, którzy codziennie starają się utrzymać równowagę bez skrajności i stresu, to prawdziwy dar natury. Jeśli dotarłeś aż tutaj, gratulacje. To znak, że naprawdę zależy Ci na zdrowiu. I zapamiętaj, każdy wybór na Twoim talerzu to wybór dla Twojej przyszłości. Dynia jest prosta, ale potężna i zasługuje na stałe miejsce w Twojej codziennej diecie. Jeśli ten materiał pomógł Ci lepiej zrozumieć, jak bezpiecznie i lekko dbać o cukrzycę, zasubskrybuj nasz kanał. Dzięki temu będziesz otrzymywać kolejne wartościowe informacje, które naprawdę mają znaczenie dla Twojego zdrowia. Mamy też pełną playlistę z filmami o odżywianiu, profilaktyce i jakości życia. Kliknij tam i ucz się razem z nami. Dalej i pamiętaj, ten film ma charakter informacyjny i edukacyjny. Żadna wskazówka tutaj nie zastępuje porady Twojego zaufanego lekarza. Zawsze konsultuj zmiany w diecie lub leczeniu z profesjonalistą.